Cześć wam serdecznie, rozpoczynamy pierwszy rajd w U S A. Jesteśmy w Yellowstone. Krótki rajd, ale tu takie są, trzydzieści pięć kilometrów, dwadzieścia jeden bramek, tylko tu jest całkowicie inna specyfikacja jazdy. Tu nie mamy wielkich prędkości, wielkich terenów. Tutaj liczy się raczej bardziej jazda techniczna, szybkie pokonywanie ostrych zakrętów, więc to jest e, wolniejszy tor, ale zdecydowanie moim zdaniem bardziej wymagający, a wiem to z tego, że jest to moja próba numer dwa. E, więc już coś o nieco o torze wiem e, i nie jest on prosty. Tutaj zapomnijcie, że ekipy e, tutaj inne będą się chciały naprawiać, czy coś, nie ma, nie ma na to szans. To krótki odcinek, każdy pędzi do mety, nie zdążą się niestety rozwalić, więc tu liczy się tylko e, czas przejazdu, nic więcej. E, mówię, jest, są, wiecie, serpentynami ciągniemy i tutaj e, początek jest <laughs> taki dość ciężki, ale mm, to tak jest cały czas tak naprawdę. E, ciągle mam jakieś ostre zakręty, przejazdy. Mówię, trochę się gubię na tej nawigacji tutaj, nie wiem czemu, ale no tak jest. Dobra, udało nam się tu trafić, przejechać po tych mniejszych kamykach. E, to jest ta prostsza e, część, że tak e, powiem, e, bo później będzie taka w sensie, ja myślę, że przejechałem, to trafiłem w drogę, wszędzie zaliczyło mi wszystko elegancko, ale tak do końca, jak ja to zrobiłem, e, tak do końca to ja nie wiem, nie? Bo tu musimy jechać na sto dwadzieścia, właśnie to jest ten moment. E, teraz e, w lewo na dziewięćdziesiąt dwa, czyli ja bym powiedział, że tu, nie? A, to było znowu w prawo na sto dwadzieścia, nie? I tak, ja nie wiem, no. To jest, to jest ta sama droga w ogóle, no, na to wychodzi. To jakbyśmy nie pojechali, to sobie będzie dobrze.
Mamy dziewięćdziesiąt, ale wiecie, z tą dziewięćdziesiątką to akurat nie, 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 nie specjalnie bym się nią tu przejmował, nie? W tym wyścigu. Na sto siedemnaście, ale drzewa były i średnio pojechać na sto siedemnaście. sto sześćdziesiąt dwa, żeśmy trochę przeskoczyli. Jest. Się bałem, że nam nie zaliczy, ale udało się. Jak już praktycznie się zatrzymałem, to yy, zaliczyło. Dobra. No i co, no trzeba cisnąć, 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 bo jest nowy krótki tor. Każdy błąd praktycznie może przekreślić szansę na zwycięstwo. Dobra, na trzydzieści siedem w lewo. Z tego co pamiętam, na czterdzieści też w lewo. I tu nie ma prostych odcinków, gdzie można by przygrzać. Tu wszędzie są ostre zakręty. O, dogoniłem kogoś, ale akurat motocyklistą powiem szczerze, nie, nie, nie chciałem go dogonić. Nie mam czasu na niego. No właśnie. Spadaj pan. Czas stracę tylko przez ciebie. Dobra, tu w lewo. No, musimy mieć koło pięciu minut, jak myślimy o zwycięstwie. pięć trzy jest. No najlepszy czas, jaki tutaj widziałem, to był pięć zero dziewięć, więc takich ciemków musimy mieć czas koło piątki, żeby wygrać, no i pięć zero trzy wystarczyło. No zobaczcie, pięć zero sześć, pięć zero siedem, pięć szesnaście, pięć siedemnaście, osiemnaście, o pięć zero dziewięć jeszcze tutaj czas jest, ale yy, jednak były naprawy. pięć jedenaście też, też naprawy.
pięć zero dziewięć, pięć siedemnaście, niestety tych czasów tak naprawdę tutaj jest między pięć zero trzy a nasza to jest dwadzieścia sekund i większość ekip ma taki właśnie czas, nie? Więc no jest mocno i każdy błąd to jest masakra. Dobra, ale pierwszy rajd za nami, widzimy się w następnym. Cześć!